Yy, witajcie, witajcie, jestem A Z I dzisiaj zagramy sobie Special Forest Group dwa. Yy, multiplayer, jak zwykle. Yy, yy, gramy. Tutaj. Factory. Wchodzimy na taki światek. Mhm. Czego? Idziemy. Jeden ziomuś tu weszedł. Przepraszam, miałem, miałem coś brudnego. No czemu on we mnie strzela? A nie, nie ma, nie ma siły. Oh my goodness. Jesteś tak... Ten ma lepszą broń, daj mi to. To ty ją masz? Czekaj. Strzelają we mnie. Tam jest. On jest ze mną? Nie ma żadnych liwerów. Yy, bardzo, bardzo pozdrawiam mojego kumpla yy, Lisku. Znamy się. Nawet nie wiecie jak. Mamy takie znajomości. Tyle przygód przeżyliśmy. Niech wam, po, niech wam powie. I zapraszam też na jego kanał. Oglądałem też jego filmiki. Jest podobne prawie do C S G O. Nic innego, tylko C S G O. No, bardzo go pozdrawiam. A jeśli on o tym nie wie, to napiszcie, piszcie Lisku. To będzie. Będzie jego intro wskazane. Czasem nie robię intra, bo, bo nie chcę się. Ale jeśli chcecie, żebym zrobił intro, to mi napiszcie w komentarzach. Strzelają. No i dostałem. Restart kliknę, bo to mój świat, no. Jedna wpadka, no nie wierzę. Wszystko od nowa. Chodzą tam.
Jo! Taka spluwa. No to ty masz lepszą. No wiadomo, że biorę tą, ona jest dobra. Jesteś ze mną. Słyszeliście to? Wchodzą, są na górze. Napiszcie u niego w komentarzach, że, że ja go pozdrawiam. Że A Z I Z pozdrawia ciebie, Lisku. Spokojnie, ziomek, z tym. Jesteś ze mną, czy nie? Jesteś ze mną jest. Jesteś... O, ty. O, ty, morda, kochana. Jak się do... Jak się daje do góry tak kamerkę, nie? I się idzie po drabinie, to słychać wtedy głos. Ale jak się nie robi, to nie słychać głosu. I to jest jedna wpadka w tej grze. Czekajcie, wezmę go od tyłu. Spokojnie, nie dednę. Spróbuję bynajmniej. Nie mówię, że tak. Gdzieś się gościa zdjęli. Który to ze mną? Co jest pierwszy? No wiadomo, że ja, no a kto inny, no. Powiedzcie mi kto. Dobra, poradzę się. O, ty. Że on dednął, myślałem, że... No, nie poradzili się. Spadłem. Myślałem, że to... Szybko muszę go zaciapać. Fajny głos jest. Szkoda, że tu nie ma krwi. Bym go normalnie. Na nim by było cały placek krwi. Cały placek czerwony. Ja mam tego skina. O, widzicie? Nie tak nie zrobię. To jest fajne, że można na kartony wchodzić. Niektóre.
Lol. Kurde, skoro się nie mogę. I tak by mnie zabili. Co? Beze mnie się tam zabijają? A to jest niemożliwe! Dobra, oby... oby... Naprawdę. Nikogo nie zabiłem. Czekaj, Hunter? Hunter, Hunter jest drugi. Zero razy zginął. Haf. Haf najgorzej. Czekajcie, ja muszę tutaj patrzeć, bo wy tu takie dzieci, takie niedorośnięte jesteście, nie umiecie nic zrobić. Chyba nigdy nie zrobicie. Nikt nie przyjdzie. Ze mną jesteś dziewczynko. Nie wiem, czy to dziewczyna. Lol. Patrzcie, ja jestem ty, o tym, co pokazuję strzałką. Y, strzałką. Mhm. Strzelają od razu. Ja. Jak lol. Dednął. Dzień dobry. Do widzenia. Chyba ci nic nie mogę innego powiedzieć niż do widzenia. Wy ziomy się tu załatwicie. Czekajcie, ja tu byłem. Skleroza jak nic. Czy ja tu byłem? Nie byłem, bo ten gość ziomuś tutaj jest. Nie mogę się tylko zatrzepać. Dobra, fajnie. Będę tu chronił. Gdzie tu się kłóca? Tu. O my goodness. Po tobie. A strzela we mnie. O no, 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 no. Jeśli się wam spodobał mój odcineczek, nie zapomnijcie dać łapki w górę. Lol. I napiszcie, co mam nagrywać. Serio, takie ziomy. Ja ich nienawidzę. Nienawidzę tamtych, jak ja ich nie lubię. Im sam, sam zawsze strzeliłem. Zawsze biłem tego skina. Ciągle są te same imiona. To pokażę wam. Patrzcie, nie zrobię, nie zrobię tak kamerką. Zrobię tak, nie? I patrzcie. Widzicie? A gdy tak? Nie umiecie. Strzelać Mohamed już. Dobra, załatwicie to.
Bo co, co, jak oni by tego nie trafili, nie? Gdybym normalnie się tak śmiał, taka by była beka. No, dzień dobry. Nie myślałem, że ma lepszą spluwę. Wiadomo, co bym zrobił. Pierwsze co, co to zabranie. Muszę wejść tutaj. Oni sobie nie poradzą. Widzieliście, jak tamtym przeżyłem, nie? No raz padłem, no, no to, to, to jest normalne u każdego. Nie, bo oni tu mogą granata wrzucić. Ty, o, głupku. Dałeś im sygnał. Mm. I jeszcze tak. Ja cię pozdrawiam, Disowski i Rezi. Pozdrawiam was. Bardzo was lubię. Nie powiem, że nie mogę powiedzieć kogo bardziej. Jesteście dla mnie równi. Jeśli wy, wy, Rezi, oglądacie akurat ten odcinek, dajcie łapkę w górę. Dobra, wchodzimy. Jeszcze jeden Arab. Jak ja bym, jak, wiecie, jaką ja bym miał... Skoczę tam. Albo i nie. Kurde, no. No chciałem go zabić. No, no, no nie mam innego wyboru. Chcę go dobić. Żeby już nie wstał. Headshota? Headshota na dobranoc. Teraz. A ja, nie, ja chcę go mieć dla siebie. No. Shark! Dlaczego? A ja trzydzieści jeden zrobiłem. Jakby ktoś zginął sto razy, nie? To ja, wiecie, jaką bym miał bekę, wiecie o tym. O tym. Oni się albo zakochali, albo, albo tak niechcąco się zrobili, albo się tak zbagowali, no nie wiem. Albo się tak samo zrespili i się przykleili. Ja ciebie, gościu, nie rozumiem. Zamiast ty powinieneś się chronić, to chciałbym twoją broń wziąć. Obyś tak padł. Nie, nie ty, ten za mną.
Zabij mnie! Jestem gotowy na śmierć. Jestem gotowy! Dalej! Zabijcie mnie, no! Dalej! Jestem gotowy na śmierć. I chyba na tym skończymy nasz odcinek. Jeśli się wam spodobał, przypominam drugi raz. Jak jeśli oglądacie ten filmik do końca, to, to wy już wiecie. Dajcie łapkę w górę. Mm, Jeśli nie, to jeśli się wam nie spodobał odcinek, odcinek, no to no dajcie łapkę w, gó- w dół, no. Dajcie mi suba. Dajcie suba. Subskrybujcie mój kanał. Jak ktoś jeszcze tego nie zrobił, przypominam. Dla niektórych oczywiście. A jeśli nie, jeśli ty oglądasz ten odcinek. Tak, ty. Do ciebie mówię. Ty, jeśli go oglądasz, przekaż innym. To będzie dla mnie dobrze i dla ciebie. A tymczasem ja was żegnam. Żeg- żegnajcie i cześć.